Reprezentuję tutaj zakład produkcyjny, bardzo duży, jeden z największych zakładów w grupie Ferrero, skalą kilkanaście hektarów pod dachem, więc możemy sobie wyobrazić też, że ta gospodarka odpadowa jest tematem ważnym dla nas i tematem, który ma też duży wpływ na środowisko naturalne, tak, pośrednio i bezpośrednio. I nasze opakowania muszą nadawać się do późniejszego recyklingu, do wykorzystania lub też kompostowania. Cele, jakie sobie stawiamy w tym zakresie, znajdują się też w raporcie C S R, który grupa Ferrero co roku publikuje już od piętnastu lat. Ta gospodarka w zasadzie już w momencie prawidłowego zaprojektowania opakowania, prawidłowego zaprojektowania maszyn produkcyjnych sprowadza się do właściwej segregacji i zarządzania tym odpadem, tymi pozostałościami na terenie zakładu. Tutaj bardzo mocno stawiamy na kształcenie kadry, czy to kadry kierowniczej, czy też pracowników, tak aby każdy miał świadomość, w jaki sposób tej segregacji jest najbardziej właściwy. Ma to też oczywiście przełożenie na konkurencyjność, bo takie ilości odpadów segregowalnych stwarzają możliwości poprawy wskaźników ekonomicznych w zakresie funkcjonowania zakładu. Będąc na tym stanowisku, na którym jestem, mam też tą przyjemność, możliwość audytowania innych zakładów w grupie, które są rozsiane po całym świecie. No i mogę z całą świadomością tutaj i pełnym przekonaniem powiedzieć, że jako zakład produkcyjny, jako Polska na pewno nie mamy się czego wstydzić. Ta gospodarka obiegu zamkniętego funkcjonuje dobrze lub źle też w zależności od tego, jak społeczeństwo funkcjonuje. Także widać tutaj nawet na przestrzeni kilku ostatnich lat, że ta świadomość w społeczeństwie polskim jako Polaków wzrasta. Coraz więcej na ten temat wiemy, coraz więcej dostrzegamy tych aspektów środowiskowych w gospodarce odpadowej i to też się przekłada na funkcjonowanie zakładu. Także jak najbardziej wiele z projektów są prowadzone w Polsce pilotażowo i później dają podstawy do rozszerzenia tego na inne kraje, inne zakłady.